Pełną prędkością ruszamy, kolejka się nie śpieszy, jedzie wolno, bo jej wolno. My idziemy na zamek w Łańcucie.
Zamek był wybudowany 380 lat temu przez księcia Stanisława Lubomirskiego. Zamek był twierdzą przez 200 lat.
Siedziba Muzeum Polaków Ratujących Żydów podczas II wojny światowej imienia rodziny Kulmów. Ludzie zatrzymują się i będą nam machać. Stajemy się pomału atrakcją turystyczną. I mogę przejść do opowieści o tym, jak kolejka powstawała. Tunel na tym odcinku kolejki wąskotorowej jest najważniejszą jej atrakcją. 600-metrowej długości tunel został wykonany ręcznie. Osoby odważniejsze mogą stanąć oko w oko z lokomotywą i zrobić zdjęcie. Spacer po mieście, żeby Państwo zorientowali się, jak ta stolica województwa podkarpackiego wygląda. W 1762 roku tak wyglądał Rzeszów. Przejdziemy już w stronę słynnego pomnika czynu rewolucyjnego. Niektórym kojarzy się on z oślimi uszami. Tadeusz Nalepa, między innymi współtwórca zespołów Breakout i Blackout. Rolniczy krajobraz Pogórza będzie nam towarzyszył. Kamienny most. Tego typu roboty wykonywali włoscy kamieniarze. Udamy się na najbardziej reprezentacyjną ulicę Rzeszowa, na ulicę 3 Maja. Droga z Dynowa do Przeworska.